Dobra, to jest proste. Trzy akordy. Dobra, dojdźmy do jakiegoś śpiewania. Zobaczmy, co się wydarzy. No, ładne widoczki, spoko. Ale autotune. Dobra, posłucham sam. Trochę ciężko tą muzykę wysłyszeć przez autotune, ale przygotowałem już klawisze. Przechodzimy na statyw. Dobra, to jest trochę skomplikowane, więc podzielimy to na części. Lewa ręka, D, E, G i można drugi raz wcisnąć G i tak w kółko. Teraz dodamy do tego prawą na wstępie. Uwaga. No i tak, drugi raz jeszcze. Ok, tego wam nie będę przedłużał. Dobra, przechodzimy teraz do głównego dania, jak śpiewa. Uwaga.